Semovente 75/46 M43 to tak naprawdę można powiedzieć ostatni włoski niszczyciel czołgów, gdyż Breda powstała tylko jedna, a tych maszyn powstało 15, co prawda używane tylko i wyłącznie przez Niemców. Ja nazywam się DRAGONOOVSKI i zapraszam Was na materiał poświęcony tej właśnie oto maszynie włoskiej. Zapraszam. A więc tak, ostatni włoski niszczyciel czołgów na 4.7 uzyskujemy bardzo ciekawą platformę, maszynę bym powiedział, gdyż mamy zabójcze działo 75 mm, penetracja pocisku 151 mm oraz czas przeładowania na poziomie, ja obecnie mam 6,3 sekundy. Jest to bardzo ciekawy czas przeładowania. Jeżeli chodzi o kąty opuszczania armaty, to mamy minus 10 stopni w dół, 16 do góry. Jeżeli chodzi o pancerz, to tutaj ten pancerz taki, bym powiedział, bardzo interesujący, bardzo Was zaskoczy. Jak sobie weźmiemy pojazd, tak, na pierwszy rzut oka, no to co my tu mamy? 25 mm, niewiele. Tu mamy 25, efektywność 100, tu mamy 50, efektywność 60. Co prawda ta górna płyta 25 mm ma, ale pod nią kryje się 70 mm płyta. Zobaczcie, że tu mamy dwie płyty. Pierwsza i druga. I między nimi jest trochę powietrza. I właśnie dlatego mówię, że ten pojazd ma bardzo interesujący pancerz. Bardzo potrafi nas zaskoczyć. Jeżeli o samą maszynę chodzi, 38 km na godzinę do przodu, trzech członków załogi tylko. To niestety jest wada tej maszyny, ale jeżeli chodzi o zalety i wady, to na końcu materiału. Tak więc nie przedłużam. A, no i jeszcze powiem, mamy granaty dymne, które oczywiście jak na włoskich czołgach są tak z tyłu. Więc, a jeżeli chodzi o cofanie tego pojazdu, no to tak, no za bardzo nie cofamy, 3 km, to zobaczcie, że no nie ma sensu, tak? No ale dobra, zobaczcie, jak się po prostu ta maszyna prezentuje w bitwie. Nim zaczniemy, oczywiście zapraszam Was na mojego Discorda, link znajduje się w opisie. Teraz wyświetla Wam się nazwa dywizjonu dla widzów. Z żadnych wymagań, no nie, w sumie jedna, bądźcie aktywni. I to tyle. Nie przedłużam, zapraszam. Stop, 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 haltuj, tygrys bokiem. Bum! O Jezus Maria. No dobrze, słuchajcie, zapomniałem się z wami przywitać. Trafiliśmy na 5-7, jak możecie zauważyć. Coś jest przede mną, asu. Krytyczne, kierowca. Cel zniszczony. Do czegoś się przydał ten karabinek. Tu się za dużo dzieje już.
Tu się, słuchajcie, za dużo dzieje. Mamy 2 kile. No i że tak powiem, skradam się, skradam się pod przeciwnika. Ale no widzicie, jak to wygląda. Nie jesteśmy wybitnym pojazdem, jeżeli chodzi o podjazd pod górki. Natomiast mamy fajną depresję działa, jak pamiętacie. I chciałbym, że tak powiem, wam to wykorzystać. Cannon Breach, dobra. Jestem ciekawy, jakim cudem ja mu... O, dzięki. Jakim cudem ja mu Cannon Breacha zniszczyłem, no ale dobra, nie wnikam, ważne, że go zabili. A ja sobie mogę podjechać tutaj na spokojnie bardziej. Pod tą górkę. Oczywiście zaraz powiecie mi, że będę spawn campić, no... Życie. Nie jest to zamierzone przeze mnie. Słyszę bombę P8. Bomba P8 spadła, Teciak wyjechał, Teciak zginął. No on depresji nie ma, a ja, no, go widziałem. Coś jeszcze od mojej lewej będzie jechało i jedzie kolejny teciak, słuchajcie. Ja się muszę szybko obrócić. Cel zniszczony. O, zobaczcie, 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 kawuczek. I KWK nie ma, już piąty. Bardzo się cieszę. Tu jedzie teciak, nie chce strzelać? Ty mnie widzisz? Widzisz, ale nie trafiłeś. W sensie trafiłeś, nie przebiłeś. Dobra, trzeba się wycofać, wiecie, bo zwróciłem na siebie zbyt dużo uwagi. Zbyt dużo uwagi na siebie zwróciłem. Niestety 3 kilometry mi tego nie ułatwiają na godzinę do tyłu. Tu mamy KW1S, tak. Cel zniszczony. Muszę się obrócić i troszkę się cofnąć. Shermanie, ratuj. Tam jest teciak. Ja ci go pacnę na mapie tylko. No i jakoś radzimy sobie, powiem wam, że tak powiem, nawet dobrze wygrywamy ten meczyk.
O, mamy plecy, mamy plecy, mamy plecy. Mamy, słuchajcie, plecy. Oj, Sherman zginął, enemy kill assist, no właśnie. Ten też mi tu zginął. I to mi się nie podoba, zostałem tu sam i KW jedno, nie, taki dobry meczyk mi wsiadł. No dobra, wsiadamy w podwójne użycie, bo w sumie szkoda tego meczyku, można jeszcze lepszy wynik zrobić. No i powiem wam tak, że no oni cisną nam na punkt A. My im przejmujemy punkt B. Dobra, to ja się cofnę i będę bronić. O właśnie, Waffentrager zniszczył mi pelotkę, która, że tak powiem, przed chwilą jeszcze koło mnie sobie przejechała i żyła. A gdzie ten Waffentrager jest? To jest wybitne pytanie. Okej, to już się dowiedziałem, że Waffentrager stoi sobie na górze. Przynajmniej takie są zeznania mojego sojusznika, ale ja tego wafelka nie widzę. No ja wafelka nie widzę, chyba że będzie po prostu tak wyjeżdżać na snajpę. Obawiam się, że zaraz zginę od samolotu. To jest na szczęście nasz. O, dobra, wafelek nie żyje.
O nie, słuchajcie, jest jak 9K. To nie jest dobry znak. Gardzę tym samolotem, nienawidzę po prostu. Nienawidzę jaka 9K. Oni przejmują punkt B, okej. Jak 9K jest skupiony na strzelaniu do naszych, którzy są na punkcie. I z jednej strony okej, cieszę się, że nie obrał mnie jako cel, no bo jak pamiętacie, ja pancerza nie mam zbytnio na górze, natomiast ja wiem, że już mamy 7. killa. Patrzcie, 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 obracaj, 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 obracaj. Obracaj ten kartonik włoski, no nie zdążyłem. Ale dobra, może będzie tutaj jechał, może będzie tędy jechał kolejny. Engine, no dobra. Może jeszcze to KW będzie jechało tędy. Jak 9K został zestrzelony, jak ja się cieszę. Bum, nie ma. Który? 8. Dacie radę sobie raczej tam. Czekajcie, ja muszę tylko oznaczyć. Tutaj szukaj, tutaj szukaj. Mam nadzieję, że ogarniesz. Coś jedzie mi od frontu. Nie widziałeś mnie, nie widziałeś mnie, nie widziałeś mnie. Ja strzelę. Och, jakim cudem ja to przeżyłem, słuchajcie. Nie mamy jednego członka załogi. Zobaczcie, gdzie ten pocisk mnie trafił. Ja powinienem nie żyć. On po prostu... Nie, no nie przeciął na wylot. A może przeleciał. Nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, natomiast wiem, że ta miejscówka moja jest spalona i że trzeba się z niej wycofać. Jak 9 leci? Leciał. Nie, Su-6. Choco Gofer. Domyślam się, że rodak Polak. Jeżeli to obejrzysz, to pozdrawiam. Natomiast w końcu fajna bitwa wyszła i... Czy ja chyba wpuszczę ją całą, bo nie chcę jej wycinać, chociaż zobaczymy jeszcze.
Ci, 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 nie ma mnie tu. Mnie tu nie ma, możesz jechać spokojnie. Gorzej jak mi stąd nadjedzie, to ja się nie zdążę obrócić. Ale mam nadzieję, że będziesz jechał tą drogą. Będziesz jechać tą drogą. Świetnie, wybitnie. Chodź, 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 nie bój się, mnie tam nie ma. A, on wie, gdzie ja jestem, okejka. Nie mam członka załogi, niepotrzebnie strzeliłem. No dobrze, słuchajcie, 9 killi, 3 asysty, 10 trafień krytycznych, 16 trafień ogółem. No, ciekawa bitwa, nie mogę powiedzieć, że nie. Ona jeszcze trwa, ja wyszedłem. Natomiast, no bo już wygraliśmy, nie widziałem sensu się respić, więc no, tak to wygląda. Natomiast tak, wracając do naszego niszczyciela Semovente 75/46, no to jak możecie zauważyć, no line-upu z nim tak średnio możemy zrobić. No bo na 4.7 zobaczcie, że mamy tylko Shermana. Nazwijmy go Firefly. Oczywiście mówię Caro Medio, Sherman Tipo i C Composito. No to on jest wyłącznie na 4.7, a tak to mamy taką dziurę. No bo Breda jest na 5.0, Sherman kolejny jest na 5.0, wygraliśmy. No i też tych pojazdów na 5.0, zobaczcie, zbytnio nie mamy. Więc albo dajemy sobie tak te dwa pojazdy na 4.7 i dwa pojazdy na 5.0 i mamy 4 pojazdy, albo 4.7, 4.7 i nie wiem, 4.0, 4.0. Turan udźwignie, bo Turan ma 75, która też ma fajną penetrację. Natomiast Zirnej też wytrzyma, bo też ma tą 75. Natomiast no widzicie, ciężko jest ułożyć włoski line-up na 4.7. Natomiast skacząc jeszcze do zalet oraz wad tej maszyny, no to jeżeli chodzi o zalety, no to mamy fajne działo 75 mm z penetracją 151. Jesteśmy niscy, jest to pojazd niższy od Hetzera, więc idealny właśnie do zasadzek, które, no jak widzieliście, starałem się wykonywać. Dodatkowo przyzwoita mobilność do przodu, jeżeli chodzi o podjazd na górki czy prędkość cofania, no to niestety nie. Cofamy 3 na godzinę. No i ten karabinek maszynowy, czasami, tak jak mogliście zauważyć, to Asu zdołałem zabić, mimo tego, że strzeliłem z głównego działa. No tamten miał jeszcze gunnera, bo stracił tylko kierowcę. Miał działo nowego, musiałem ratować się karabinem maszynowym. Jeżeli chodzi o wady, no to No ten pancerz jest w porządku, potrafi odbić, jeżeli zagramy na 3.7. No bo mamy 25 i 70. No tak około mamy tak te 100 mm z przodu. Odbijemy te wczesne teciaki i wczesne KW1, które mają tej penetracji 96. Jesteśmy w stanie to odbić. Natomiast no jak nas da już na te 5-7, no to Tygrys nie ma problemu, przebije nas. Jakim cudem ja wtedy przeżyłem? Nie wiem. Brak pocisku APCR właśnie sprawia, że jak rzuci nas na 5-7, no to musimy wiedzieć, gdzie strzelać. Ten pierwszy strzał w Tygrysa, jak pamiętacie, nie przycelowałem przednią płytę, odbiłem się. Szczęście moje, że przeładowałem szybko, on również mnie nie zabił i ja go zabiłem. Następną wadą i to taką już finalną i chyba najważniejszą jest to, że mamy tylko 3 członków załogi. Tak więc no słabiutko. Jeżeli chodzi o ten pojazd, no to mi się nim przyjemnie gra, jest to przyjemny niszczyciel czołgów, więc no po prostu wam go polecam. Jeżeli robicie Włochów, no to must have, no ale mówię, no ciężko z tym line-upem, tak? I to jest taka no też jedna z taka wada kolejna. Tak więc to by było na tyle. Przepraszam, że tylko jedna bitwa, ale że tak powiem trochę mam rzeczy na głowie. Widzimy się, zobaczymy kiedy jeszcze. Dam znać na Discordzie. Tak więc ja wam życzę dobrego dnia, wieczora. Zobaczymy, czy się jeszcze usłyszymy. Strzała.